Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na briefingu ministra rolnictwa i rozwoju wsi, pana Roberta Telusa. Pan minister poinformuje dzisiaj o zbliżającym się naborze wniosków na dopłaty do nawozów i zbóż oraz o bieżących sprawach w rolnictwie. Panie ministrze, proszę.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, mamy dobrą informację. Dziś Komisja Finansów zatwierdziła zmiany do planów i możemy dziś powiedzieć, że dwa bardzo ważne programy, to jest ten program pomocowy dopłat do zbożu, ten program od 15 kwietnia do 30 czerwca z tą zmianą, która jest 15 maja, wiecie Państwo, pierwsza była kwota 2200 do 14 maja, od 15 maja do 30 czerwca, także i w tej chwili jest to kwota 3300, przepraszam, 3025, bardzo przepraszam Państwa. I to te dwa programy, jak również program dopłat do nawozów, mamy tą właśnie akceptację Komisji Finansów, także mogę powiedzieć, drodzy Państwo, tutaj szczególnie apel do rolników, prośba do rolników albo informacja do rolników, że początkiem przyszłego tygodnia, ja myślę, że to może być poniedziałek lub wtorek, agencja rozpocznie przyjmowanie wniosków na właśnie pomoc tą finansową dla rolników w tych dwóch zadaniach, to znaczy to zadanie pomocy przy zbożu, dopłaty do zboża, jak również dopłaty do nawozów. Mamy również zgodę i to w najbliższym czasie, myślę, że również w przyszłym tygodniu ruszy program kredytów, nisko oprocentowanych kredytów dla rolników. Tutaj też jest zgoda i w przyszłym tygodniu mam nadzieję, że ten program ruszy. To będzie program dla rolników, którzy mają swoje gospodarstwo do 50 hektarów, będą móc wziąć kredyt do 100 tysięcy złotych, dwuprocentowy kredyt do 100 tysięcy złotych na 38 miesięcy, na 36 miesięcy, przepraszam. Drugi próg to jest między 50 a 100 hektarów. Tutaj to jest 200 tysięcy dwuprocentowego kredytu na 48 miesięcy i ci, którzy mają gospodarstwa powyżej 100 hektarów, tutaj 400 tysięcy i na 60 miesięcy różnicę dopłaca państwo z budżetu naszego krajowego. Ta różnica w odsetkach jest szacowana, że to może być około 1,5 miliona złotych. Tyle mamy zaplanowane, także to jest bardzo ważna, dobra informacja. Kolejna rzecz, drodzy Państwo, to chcę powiedzieć również o tych wnioskach, które już wpływają.
Na tą chwilę, na dzień dzisiejszy wniosków, tych pomocowych wniosków do pszenicy i kukurydzy, tych od 1 grudnia do 14 kwietnia wpłynęło ponad 48 tysięcy, także to jest duża ilość. Dobrze, że tak dużo wpłynęło na pozostałe zboża, bo tutaj mówiłem o pszenicy i kukurydzy, na pozostałe zboża ponad 6600 wniosków pomocowych. Kolejnym programem, który ruszyliśmy 2 dni temu, to jest program nowy, ale bardzo się cieszę zainteresowaniem i to mnie osobiście też bardzo cieszy, bardzo się z tego cieszę, to jest ten program silosowy, dopłat do silosów. Tu, drodzy Państwo, przez te 2 dni wpłynęło ponad 2,5 tysiąca wniosków na 108 milionów złotych. To jest na tyle dobrze, że to jest też taka przyszłościowa rzecz, nie tylko pokrycie albo pomoc przy utraconych dochodach, ale przyszłościowa, bo czym więcej zbudujemy tych silosów, tym większa szansa, że tego miejsca magazynowego wystarczy nam w nowym sezonie. To są te informacje, które Państwa chciałem przekazać. Drodzy Państwo, kolejną rzecz, którą zdecydowałem się dzisiaj pokazać Państwu, czy nawet wczoraj, to jest sprawa dochodów w rolnictwie, jeżeli chodzi o uprawę pszenicy, bo pszenica jest zawsze wyznacznikiem w różnych zbożach. I drodzy Państwo, według Instytutu Ekonomiki Rolnictwa i Gospodarki Żywnościowej koszty uprawy hektara pszenicy to jest 5000 złotych, 5100 tak dokładnie, złotych, cały proces, od uprawy pola poprzez zasiewy, uprawy później zboża, nawożenie, środki ochrony roślin, paliwo, wszystkie koszty, które są, oczywiście zbiór, kombajn, wszystkie koszty to jest około 5000 złotych. I tutaj przy tym dużym plonie, to znaczy przy tych gospodarstwach, które dużo finansują, bo tutaj jest to liczone przy plonie największym, znaczy największym, no tym wysokim plonie 7 ton. Także można przyjąć, że te koszty w całej Polsce średnio są sporo, no są niższe niż 5000 zł. I teraz z drugiej strony przychody chciałbym Państwu pokazać. Jeżeli państwo dopłaca do hektara pszenicy ponad 3000 zł, bo 3025, do tego doliczymy 500 zł do nawozów, to mamy już 3525. Do tego doliczymy 200 zł do paliwa, zwrotu akcyzy, to jest 3725. Gdy do tego doliczymy średnio, bo to są różne, ale średnio 1000 zł do dopłat, to mamy, drodzy Państwo, 4725. Mówiłem o kosztach około 5000, około 5000. 4725 to jest tych dopłat poza plonem, tych, które są część z budżetu państwa, większa część, duża część z budżetu państwa, 1000 zł jest tutaj dopłat tych unijnych. To jest 4,25. Gdy jeszcze do tego doliczymy plon, policzmy średnio 5,5 tony, bo tak liczyliśmy do 3 do tych dopłat 3025. Ale wiecie Państwo, że niektóre plony są dużo wyższe pszenicy. Ale gdy policzymy 5,5 tony i te 5,5 tony, gdy sprzedamy po 800 zł, to mamy 4400. Gdy do 4725 dodamy 4400, to mamy 9300. Drodzy Państwo, tutaj taka informacja też dla rolników, którzy gdzieś tam mówią, że to jest nieopłacalne. No jestem sam rolnikiem i wiem o tym, że ta kwestia dzisiaj, bo ja nie wiem, co będzie za chwilę, co będzie po żniwach. Nikt tego nie wie, jakie będą ceny po żniwach. Ale dzisiaj nikt nie może mówić, że to się nie opłaca, skoro dopłat do hektara jest w granicach ponad 4700, a koszty, tak jak powiedziałem, zgodnie z Instytutem Ekonomiki i Rolnictwa, ale też i z rozmowy rolników, to jest, no niektórzy mówią, że nawet niecałe 5000. Także to też taka informacja, żeby wyjaśnić tym, którzy tam próbują w jakiś sposób robić politykę, bo wiemy o różnych tam protestach. Ja mam takie wrażenie, że rolnicy, ci, którzy protestowali merytorycznie, z którymi rozmawiamy merytorycznie, wiedzą o tym, że ta pomoc państwa jest największa w historii. Wiedzą o tym, że robimy wszystko, żeby w tym trudnym czasie wojennym być z Polakami, być z polskimi rolnikami. I to robimy. Jesteśmy i to pokazują te cyfry, które państwu, te sumy, te cyfry, które państwu przed chwilą pokazałem, pokazują, że jesteśmy z rolnikami i pozwalamy im, a nawet bardzo dobrze, pozwalamy im przetrwać ten bardzo trudny okres. Oczywiście, że są jeszcze inne sprawy trudne, jak na przykład, tu już niejednokrotnie mówiłem, firmy, które skupiły nawóz, skupiły, przepraszam, kukurydzę mokrą i ją suszą. Tutaj dlatego jest ten kredyt, który uruchomiliśmy 2% dla firm. Też firmy, które skupiły owoce miękkie, żeby mogły funkcjonować, uruchomiliśmy kredyt 2%, też z dopłatą państwa i to z wysoką dopłatą państwa, też ten kredyt, żeby mogły te firmy funkcjonować. Kredyt do 40 milionów złotych. Drodzy Państwo, to jest naprawdę też wysoki kredyt, żeby pomóc tym firmom przetrwać ten trudny okres. Drodzy Państwo, w mediach bardzo często też jest taka temat list, że minister obiecał, że pokaże listy firm. I chcę powiedzieć, jaka jest sytuacja z tym, żeby to Państwu wyjaśnić, bo jeden z tygodników wczoraj do mnie też pisał SMS-a, zapraszałem go do ministerstwa, że mu przedstawię, jak to wygląda, przedstawię mu również te listy, które mam i na czym stoimy w tej chwili, na jakim etapie. To znaczy tak, drodzy Państwo, prawnicy, jeżeli chodzi o prawników, tutaj są różne jakby interpretacje prawa, czy można, czy nie można. Ale ja od tego odstępuję, jeżeli chodzi w tej chwili o tą prawniczą drogę. Druga sytuacja jest taka. My w ministerstwie mamy listy I od inspekcji naszych, które pod nas podlegają. To jest weterynaria, to jest IJHARS, to są te inspekcje, które pod nas podlegają i te listy mamy. Ale na tych listach są firmy, drodzy Państwo, ja je mam, na tych listach są firmy, które sprowadzały zboże zgodnie z prawem Unii Europejskiej. I są również firmy, których my nie mamy, a które są w Krajowej Administracji Skarbowej. Ja zwróciłem się, to tutaj między innymi te firmy, które sprowadzały na przykład to zboże techniczne. My ich tutaj nie mamy. I teraz zwróciłem się do KAS-u o to, aby taką listę otrzymać i dostałem odpowiedź od pana ministra, że odpowiadając na pismo i tak dalej, zawierającym prośbę o przekazanie wykazu podmiotów, które sprowadzały zboże tak zwane techniczne z Ukrainy lub były w ich posiadaniu wraz z danymi na temat ilości zboża, uprzejmie informuję, że z uwagi na obowiązujące regulacje prawne w zakresie tajemnicy celnej nie jest możliwe przekazanie wyżej wskazanych danych. Także zobaczcie, drodzy Państwo, co by się stało, gdybym ja pokazał te listy, przedstawił, a nie przedstawił całej gamy list. Dlatego tutaj no, jest prawo celne, które zakazuje. Właścicielem tych list dodatkowych jest Krajowa Administracja Skarbowa. No, myślę, że byłoby niesprawiedliwe, gdybyśmy pokazali firmy, które sprowadzały zgodnie z prawem, a nie pokazali wszystkich firm. Dlatego ta sprawa tych list jest ciągle jakby w zawieszeniu. W jaki sposób tutaj chciałbym Państwu tą sprawę wytłumaczyć, żebyście Państwo wiedzieli, skąd jest ten sprawa no, przeciągająca się tych spraw listy. Tyle, jeżeli chodzi o briefing, o te informacje, które chciałem Państwu przekazać. Jeżeli są pytania, jestem do dyspozycji. A jeszcze jedna informacja, drodzy Państwo, jeszcze przed tym jeszcze mam zapisane jedną rzecz.
Bardzo proszę.
Oczywiście to jest też bardzo ważna informacja, bo jedna z mediów podała, że do Polski wjechało, znaczy, przepraszam, że z Polski wyeksportowano tylko 800 tysięcy ton zboża, co jest nieprawdą. Ja mam dane, drodzy Państwo, przed sobą, mogę Państwu również ich pokazać. To są dane właśnie z Krajowej Administracji Skarbowej. Drodzy Państwo, w marcu wyeksportowano ponad milion, 1 054 tysiące ton. W kwietniu wyeksportowano 1 152 miliony ton. W maju nie mamy jeszcze danych, ale wiemy, że nawet to było więcej niż jest tutaj, niż były w kwietniu. Także już przez te 3 miesiące jest wyeksportowane dobrze ponad 3 miliony, 3 miliony z groszami, 3 miliony z groszami ton zboża z Polski. Jeszcze mamy oczywiście cały czerwiec, także jest duża szansa, że nam się uda to, co zaplanowaliśmy, wyeksportować. Ale tak naprawdę mi osobiście, jako ministrowi rolnictwa, bardzo zależy na to, żeby wyeksportować albo skupić zboże, które jest u rolników, żeby opróżnić silosy, magazyny, spichlerze rolników na nowy sezon. I tutaj, drodzy Państwo, również mamy szacunkowe dane, które kontrolujemy non-stop. Dwa razy w tygodniu Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa dzwoni do rolników, pyta w całym kraju. Mamy wybranych rolników, bo to są szacunkowe dane. Wiecie, jak się, drodzy Państwo, robi na zasadzie statystycznych. I tutaj wiemy, że jest w tej chwili skupione na poniedziałek, nie, przepraszam, na piątek, jest skupione 56%, około 56%, bo to jest, jak powiedziałem, szacunkowe 56% tego zboża, które było nadwyżką od końca lutego. Także, drodzy Państwo, też jest to dobra informacja, aczkolwiek namawiam wszystkich rolników, żeby skorzystać z tej pomocy, o której mówiłem, tych 3025, bo żeby skorzystać z tej pomocy, trzeba zboże sprzedać. Trzeba mieć rachunek za sprzedane zboże. Rachunek albo do skupu, albo do fermy, która ma hodowlę, do rolnika, który prowadzi hodowlę, żeby mógł wystawić fakturę RR lub fakturę VAT-owską. I z tym iść do wniosku, do agencji, tak jak powiedziałem, jeżeli to jest po 15 kwietnia, to od poniedziałku lub od wtorku jeszcze to ogłosimy dokładnie. Wiecie, drodzy Państwo, to są sprawy jeszcze tam proceduralne, ale mam nadzieję, że od poniedziałku zbieranie wniosków będzie, składanie wniosków będzie uruchomione.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Proszę o pytania.
Dzień dobry, panie ministrze, Tomasz Węska, Radio Tok FM. Dwa pytania, jeśli wolno. Jedno dotyczy tych protestów rolniczych, do których pan już się częściowo odniósł. Dzisiaj trwa blokada między innymi przejścia w Medyce. I chciałem zapytać, no co pan tym rolnikom i organizatorom tych protestów ma do powiedzenia, kiedy przekonują, że oni się boją, że tych pieniędzy po prostu nie zdążą zobaczyć przed wyborami, a po wyborach nie wiadomo, co będzie.
Drodzy Państwo, to chcę powiedzieć jasno i konkretnie. Te pieniądze będą oczywiście przed wyborami. To nie są środki, to nie są obietnice wyborcze. To jest konkret, który obiecaliśmy i którego się wywiążemy. Mam nadzieję, że te z części tych dopłat, tych środków jeszcze w czerwcu popłynie do rolników. Ja tutaj mówię, mam nadzieję, bo drodzy Państwo wiecie o tym, że to czasami tam jakaś sprawa proceduralna, ale robię wszystko, co w mojej mocy, żeby jeszcze w czerwcu już rozpocząć płacenie, znaczy wypłatę rolnikowi, tą żywą gotówkę, żeby jeszcze w czerwcu była. Dlatego patrząc na te protesty, o których pan mówił, no zastanawiam się, czy to chodzi o merytorykę, czy chodzi o politykę, bo jeżeli Rozmawiam z jednym z protestujących w zeszłym tygodniu i opowiadam mu o tym wszystkim i on mi kiwa głową, że rozumie na moim spotkaniu, jednym z liderów tych protestów. I on mi kiwa głową, że wszystko rozumie, że tak, i za chwilę wychodzi i mówi, a ja jadę na protest 4 czerwca, bo nas rząd oszukał. No to się wtedy zastanawiam, czy to są naprawdę merytoryczne, przy tych danych, które tu pokażę, czy to są merytoryczne protesty, czy typowo polityczne, do których państwo mają prawo, żeby było jasne, do których mają prawo, tylko żebyśmy też umieli to ocenić. A ja dziękuję panu za pytanie. Gdybym wiedział, że pan jest, bo nie widziałem pana, to na temat list bym nie odpowiadał, bo wiedziałbym, że pan na pewno o to zapyta.
Ale okej. Wie pan, bo może to wynika z tego, że ta część środków, przynajmniej zwłaszcza tej pomocy unijnej, ma być przekazana do 31 grudnia, wobec czego część się obawia.
Drodzy państwo, bardzo panu dziękuję. Wie pan, naprawdę takie pytania, widać, że to są merytoryczne pytania. Oczywiście, jeżeli mówimy o środkach tych unijnych, to tutaj jest jakby pewne zagrożenie, że one nie będą od już, bo nawet na tą chwilę te 100 milionów nie jest zatwierdzone. Ale chcę tutaj powiedzieć, że drodzy Państwo, my nie czekamy na te środki, my wypłacamy z krajowych, bo jeżeli to jest 40 milionów euro, 40 milionów euro to jest około 200 milionów złotych, około 200 milionów złotych, a my wypłacamy już dobrze ponad 10 miliardów, to proszę porównać skalę. Dlatego te pieniądze dla nas są ważne, te unijne, ale my będziemy robić swoje, robimy swoje i wypłacamy z naszych krajowych środków, nie czekając na to, chociaż żeby tutaj Komisja Europejska uważała, znaczy nie powiedziała, że nam nie zależy. Oczywiście, że nam zależy, bo to są środki dodatkowe dla Polski, ale na pewno będziemy sobie radzić bez tych środków.
Eksport zboża chciałem zapytać, bo mówi pan, że te dane podane przez Rzeczpospolitą, 800 tysięcy ton, jeżeli dobrze pamiętam, to są nieprawdziwe, niewłaściwe. To chciałem zapytać, jaką drogą się ten eksport odbył, ten, o którym pan mówi?
O właśnie.
Czy to było drogą morską, portami, czy to było na kołach? Jak to było?
O właśnie, i to jest chyba ten błąd. Ten błąd, który się gdzieś tam pojawi. I to ja nie nazywam bardzo nawet, że to ktoś specjalnie chciał skłamać, tylko ktoś może podał dane, te, które są przez porty. Bo przez porty to tak, wypłynęło około 800 tysięcy, a ja mówię o wszystkich danych.
Tysięcy?
Nie, no nie, no w ciągu miesiąca, proszę zapytać, w ciągu miesiąca, proszę nawet zapytać no, firmy paszowe, które na tym się znają, no to też są dane od nich.
W ciągu miesiąca.
W ciągu miesiąca ponad około 800 ton przez porty, ale tutaj mamy dane w ciągu miesiąca i na kołach, które wyjeżdża z Polski, które jest eksportowane z Polski, bo musimy to wszystko sumować, to nie możemy mówić tylko o portach, chociaż też jest jedna informacja, że porty mogą maksymalnie, gdyby poukładały dobrze, a w tym kierunku idzie, dobrze poukładały wywóz albo eksport, albo załadunki statków, jakbyśmy to nie nazwali, to mogą też około miliona w miesiącu wywieźć.
Bardzo dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to już wszystkie informacje. Dziękujemy bardzo Państwu.
Bardzo dziękuję.